Serdecznie Was witam na kanale Krupierzyna, pierwszym takim kanale o pracy w kasynie na polskim YouTubie. W pierwszym odcinku opowiem Wam o tym, jak to się stało, że zostałem krupierem, dlaczego zdecydowałem się na podjęcie tej pracy oraz czym się przy tym kierowałem. Zacznijmy od początku. Kilka lat temu, gdy już miałem kończyć studia, a obrona magisterki nadchodziła wielkimi krokami, to zacząłem szukać pracy. Na początku szukałem w branży, w której mam wykształcenie, ale nie takiej nabytej ze studiów, tylko w takiej, której nabyłem jeszcze w szkole średniej, gdyż chodziłem do technikum. Niestety panował wtedy COVID, a działalności związane z jedną i drugą branżą, z którą wiązałem jakieś nadzieje, były albo znacznie ograniczone, albo wręcz niemożliwe. W Urzędzie Pracy oficjalnie zarejestrowałem się jako bezrobotny, to był wtedy lipiec albo sierpień, już nie pamiętam. W każdym razie było wtedy ciepło. Szukałem cały czas pracy i udało mi się dostać na pewien staż i to bardzo blisko mojego miejsca zamieszkania. Sam staż dosyć miło wspominam i nawet chciałem tam kontynuować pracę, zresztą dyrektorka tamtej placówki również, ale niestety Urząd Pracy nie wyraził zgody i wróciłem do punktu wyjścia. I przez kolejne trzy miesiące byłem bezrobotny. I wtedy znalazłem ofertę pracy w kasynie, na stoły. Pomyślałem sobie wtedy, że spróbuję, czemu nie? Poszedłem na rozmowę lekko się spóźniając, bo nigdy wcześniej nie byłem w kasynie. Oczywiście jako klient. Myślałem, że kasyno jest na górze, a okazało się, że jest na dole, ale nic się nie stało. Zostałem poinformowany na szybko o tym, że kasyno jest legalne oraz o różnych ogólnych rzeczach związanych z tym miejscem. W trakcie szkoleń pamiętam, że ja wraz z trzema innymi osobami, które ze mną zaczynały wtedy pracę, rozmawialiśmy na osobności z panią dyrektor w biurze. Mnie na przykład pani dyrektor pytała, jak widzi mi się ta praca i czy dam sobie radę. Odpowiedziałem, że próba nie strzelba, ale w głębi duszy nie wierzyłem w to, że ja się do tej pracy w ogóle nadaję. Bo też co o tej pracy mogłem wiedzieć, zwłaszcza że nie umiałem dobrze tasować kart, a poker był dla mnie czarną magią. No, a dzisiaj mam już kilka lat stażu pracy za sobą i postanowiłem całkiem niedawno nagrywać filmy o tej pracy z perspektywy krupiera. Być może mój kanał trafi do tych krupierów, co zaczynają swoją przygodę z kasynem. Dlatego też mam kilka cennych rad. Po pierwsze, róbcie sobie notatki, utrwalajcie każdą nabytą wiedzę. Po drugie, słuchajcie, co mówią do Was inspektorzy, kierownicy czy też inni krupierzy. Po trzecie, jeśli czegoś nie wiecie, nie bójcie się spytać. Przecież każdy kierownik, każdy inspektor też kiedyś zaczynał tą pracę. Po czwarte, nie zrażajcie się. Jeśli coś Wam kompletnie nie wychodzi na początku, to ćwiczcie to. Jak to mówią, trening czyni mistrza. I po piąte, nie bójcie się. Ja wiem, że dostaniecie natłok różnych informacji, ale naprawdę, powoli, powoli ogarnijcie to wszystko.
Myślę, że na tym kanale objaśnię zasady tych gier, które są dostępne w moim kasynie, a o tym, jak wyglądają szkolenia krupierskie, opowiem w następnym filmie. Póki co to tyle z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Jeśli ten film Wam się spodobał i chcecie otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, to subskrybujcie kanał Krupierzyna. Trzymajcie się ciepło, na razie.